Hej, tu Karolina. Chcę Wam dzisiaj pokazać, jaką paczuszkę dostałam. Otrzymałam prezent od Ewy Argalskiej. Ewa organizowała u siebie na fanpage'u takie rozdanie. Trzeba było odpowiedzieć na pytanie, jaką nowość Ewa przygotowała dla nas. I ja odpowiedziałam, że będą to zestawy kwiatuszków w limitowanej serii. I okazało się, że dokładnie coś takiego będzie Ewa przygotowywać. I udało mi się właśnie wygrać taką paczkę. Zobaczcie w ogóle, jaki piękne jest to opakowanie. Jak przepięknie tu Ewa to ozdobiła. No, rewelacja. Także otworzymy sobie to razem, bo też nie wiem jeszcze sama, co jest w środku. I zaraz Wam pokażę wszystko. W ogóle to bardzo dziękuję za tą wygraną i za tą paczkę. Na pewno będą tu jakieś piękności. Zaraz tutaj wszystko otwieramy i Wam pokażę, co się znajduje w środeczku. Muszę sobie tylko chyba ustawić statyw, bo nie wiem, czy jedną ręką dam radę to zrobić. O, no wow, <laughs> okej. Piękne paczuszki. Dobra, czyli widzę, że jedną ręką na pewno nie dam rady. Dobra, no to za chwileczkę tylko się ustawię i już tutaj do Was wracam. Dobra, jestem już na statywie, także mogę spokojnie otwierać po kolei wszystkie paczuszki. Jejku, czuję się, jakbym dostała prezent pod choinkę. Tak. Miała to być część vloga, ale nie wiem, czy nie nagram tego w ogóle osobnego filmiku. I co my tu mamy? Pierwsze mamy takie listeczki prześliczne na drucikach. Co mamy dalej? U Ewy teraz w sklepie właśnie można było kupić takie zestawy kwiatów różnych. Kupowało się tak jakby miks różnych kwiatów, nie wiedziało się, co się dostanie i tam Ewa wkładała różne rzeczy. Także to była taka edycja limitowana i to jest właśnie tak jakby paczka takich rzeczy, które można było właśnie sobie u niej zakupić. Tak to zrozumiałam, że jakby ta wygrana jest właśnie tym, co Ewa oferowała teraz w swoim sklepie. I tutaj mamy właśnie kwiatuszki, takie delikatnie niebieskie, dwa rodzaje.
Zobaczmy dalej. Także nie wiem, czy jeszcze są dostępne te zestawy u niej, takich miksów różnych. Ale jeśli tak, no to macie tutaj pokazane, co Was może czekać. <laughs> I czy warto? A oczywiście wiadomo, że warto, bo kwiatuszki Ewy są prześliczne i ona jest w ogóle genialna w tworzeniu tych kwiatów z bawełny, także na pewno warto. I kolejne to są takie z takimi podwójnymi środeczkami, takie farbowane one chyba są, tak mi się wydaje. Zobaczmy dalej. Tu mamy takie śliczne żółte. Też dwa rodzaje, bo te są inne, a te są też inne. Różne wielkości i różne rodzaje. Także super. Piękny w ogóle kolor. Sorki, że Wam tak szeleszczę, ale jak widzicie, robię to na żywo. O, te jakie piękne, delikatne, z takimi błyszczącymi środeczkami. Różowe i błękitne, cudowne, prześliczne do takich prac dziecięcych, delikatnych. Kolejne. Tutaj mamy takie znowu z tego żółtego chyba materiału, ale już zupełnie inne, takie a la słoneczniki. Takie słoneczniki też pokazywała Ewa na kursie, jak zrobić. Ja mam ten kurs wykupiony, ale no moje nie były takie ładne. Kolejne kwiatuszki to mamy coś takiego. To są podobne jak te. Też właśnie takie mają dwukolorowe środeczki. Bardzo ładny jest ten kolor. I ostatnia taka mała paczuszka. O, jakie śliczne! Te są naprawdę przepiękne. Boziu, jakie ładne. No rewelacja. I zostały jeszcze takie dwie większe paczuszki. Także zobaczmy, co mamy tutaj.
A, okej, tutaj mamy cały taki zestaw chyba, który Ewa sprzedaje po prostu u siebie w sklepie. I tu mamy taki biały zestaw różnych kwiatków, większe, mniejsze, takie maluszki. Widzę na drucikach. No, przepiękne. I drugie też takie większe, tu chyba są niebieskie, z tego co widzę. Tak, dokładnie. No, te z tymi kropeczkami po prostu są tak urocze. Naprawdę prześliczne. I też mamy takie tutaj mniejsze, większe, także no rewelacja. Taką paczkę dostałam w ramach właśnie wygranej. I takie paczki można kupić u Ewy. No nie wiem w sumie, czy jeszcze są, ale jeżeli macie ochotę, no to lećcie szybko sprawdzić, bo to był taki tylko limitowany rzut. Także bardzo, bardzo dziękuję Ewuni. Wszystko jest prześliczne, na pewno będę używać. No po prostu nie wiem, co powiedzieć <laughs> nawet, bo są tak prześliczne te wszystkie kwiatuszki. A także bardzo, bardzo, bardzo dziękuję. No a przy okazji, jak już tam u Ewy właśnie dostałam tą paczkę od Ewy, to jeszcze zamówiłam sobie też kilka rzeczy. Dosłownie dwie, trzy rzeczy, bo mi brakuje właśnie w kolorze bawełny i zamówiłam sobie różowy. Tu tak niedokładnie widać, ale to nie jest biały, bo bardziej na kamerze wygląda jak biały, ale on jest delikatnie różowy, a ten z kolei jest taki dość intensywnie różowy. No tutaj niestety mój telefon nie za bardzo oddaje ten kolor. Ale takie dwa arkusze sobie zamówiłam. Zamówiłam sobie też pędzelek do chlapań, bo w sumie nie miałam takiego z takim szerokim włosiem i koroneczki. I właśnie widzę, że ta koronka, myślałam, że ona jest biała, a ona jest, zobaczcie, w porównaniu do tej, ona jest taka bardziej kremowa. No ale jest ogólnie, wzór ma piękny, także na pewno ją wykorzystam, chociaż faktycznie myślałam, że ona będzie biała. Za to ta jest bardzo bielusieńka i to jest taki wzór. Także też bardzo ładny. Można u Ewy sobie też zamówić takie koroneczki na stronie, więc polecam Wam zaopatrzyć się w różne cudowności.
No i co? Jeszcze raz dziękuję za taki prezent. Jestem zachwycona. I napiszcie mi, co Wy myślicie. A może zamówiłyście też właśnie te kwiaty u Ewy w tym takim pakiecie. Jeżeli tak, no to dajcie znać, czy też Was tak zachwyciły i czy się spodziewałyście takiej pięknej paczuszki. A ja się już żegnam z Wami dzisiaj. Dziękuję Wam tutaj za oglądanie i do usłyszenia w kolejnych filmikach. Pa, pa!